Cześć, tu Bruder_Fan, Antek!
Tutaj Justyna, Antek i mama.
I tata jest tam w drugim pokoju, słuchajcie.
I. <laughs>
Dzisiaj jest Elfuś, nie śpi, nie śpi.
Dobra, ja już otwieram.
Antoś otwiera Elfusia.
Olaf.
Olaf, Justyna na...
Co? 4 kinderki?
Uhuhu, na bogato. A karteczka jest czy same kinderki?
Karteczka.
Justynie daj, poczyta.
A moje.
Justyna
Dzieci, drogie dzisiaj, ważny dzień.
Antosia.
Antosia, Justynka, wspieraj braciszka swego. Antoś będzie wspaniale, zobaczysz kolego, a później ubieranie, pakowanie i do dziadków. Wyjeżdżacie. Psst, bawcie się dobrze.
PS, no. No, elf. Dobra, Justyna, co ty tutaj kodujesz? Już trochę spakowałem walizki, bo nam dnia brakuje. Antoś numer 21.
21. Co tutaj było?
Justyna, a ty coś otwierasz dzisiaj?
No.
To ja będę na następne dni za was otwierała, dobra? I wam wyślę zdjęcie. Mogę tak zrobić?
Dobra.
Mama tutaj jest.
No, Justyna, otwieraj miśka, Antoś wyciąga. Ojeju.
Mojego się ciężko wyciągnąć. O.
Co to jest?
Kolejny taki, ja już jednego takiego mam.
Mam, pokaż. Ale jak on się nazywa?
Już nie pamiętam.
Kozaczki.
Super. Pokaż, jakie masz kozaki. Uuu, teraz fioletówki. Justyna tutaj wystroi swoją lalkę. Proszę bardzo. Zostały 3 okienka, zobaczcie. I lalka na 25 dzień. A u Antosia nie ma chyba 25, co Anti?
Nie patrz.
Dobra, życzymy wam miłego dnia.
Miłego dnia. Trzymajcie się gorąco.
Antoś ma dzisiaj występ dla publiczności w bibliotece. Jedziemy, dziadkowie przyjeżdżają na występ, a później Antek z Justynką wyjeżdżają. Justyna ma szybciej zrobione przerwę świąteczną, prawda?
Mamo. No.
No, cieszysz się?
Czy jutro?
Dzisiaj się pożegnać z paniami w przedszkolu, złożysz im życzonka.
No.
Dobra? Co im będziesz składała?
Życzenia.
Życzenia. Dużo zdrowia i prezentów?
No.
Dobra, dobra, życzymy wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, pa pa!
Dzisiaj gorąco. Pa!